W przeddzień 104. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości społeczność gminy Obrazów godnie uczciła pamięć o imiennych i bezimiennych bohaterach walk o wolność i niepodległość Rzeczpospolitej. Patriotyczne wydarzenie składało się z kilku elementów. Najpierw uroczyście w asyście druhów strażaków wciągnięta została biało-czerwona flaga na maszt, którego budowę sfinansowano z projektu Pod biało-czerwoną. Obok niego stanęły dwa maszty wybudowane ze środków z budżetu gminy. Następnie w sali koncertowej uczestnicy uroczystości obejrzeli inscenizację w wykonaniu uczniów szkoły w Obrazowie i wysłuchali koncertu filharmoników kieleckich. Ta część obchodów to znana od lat w regionie wieczornica patriotyczna. Wieczornice patriotyczne to sztandarowe i cykliczne wydarzenia organizowane w gminie Obrazów w rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości.
Można powiedzieć, że dziś jest mała rocznica, bo jeśli dobrze liczę, dzisiaj mamy 10. rok, od kiedy te wieczornice rozpoczęliśmy. Po co te wieczornice są, wszyscy dobrze wiemy, żeby kultywować tradycję, upamiętnić to, że jesteśmy niepodlegli, że możemy się swobodnie wypowiadać. Inni muszą o tą wolność walczyć.
Wójt gminy Obrazów podkreślił, że nowy obiekt Samorządowego Centrum Kultury daje gminie szeroką gamę możliwości organizowania wydarzeń kulturalnych.
Wcześniej nie mieliśmy tej możliwości, robiliśmy to po kościołach. Wiadomo, że ściągaliśmy z terenu całej gminy. Teraz chcemy to przede wszystkim chwalić się, że są warunki, chcemy wprowadzać nowe zwyczaje. Między innymi o kolejnym, który zainicjujemy za chwilę, powie Jakub Brania. Także dziękuję serdecznie, że jesteście tutaj z nami. Mam nadzieję, że będziemy się częściej spotykać i nie tylko na wieczornicy. Ja tylko zdradzę, że w bardzo bliskiej przyszłości chcemy, żeby tutaj żyło, oczywiście po uchwaleniu budżetu przez radnych. Będziemy chcieli, żeby to tętniło życiem, żeby działo się tutaj, oczywiście przy pomocy rodziców, nauczycieli, a trzeba powiedzieć, że mamy bardzo zdolnych ludzi. Dzięki Wam wykształcimy nowe kadry i znajdziemy najlepsze.
Rocznicowe świętowanie składało się z trzech części, podkreślił Adam Wójcik, dyrektor Gminnej Biblioteki Publicznej w Obrazowie.
Udało się nam w tym roku, można powiedzieć, skorelować trzy wydarzenia, ponieważ tradycją naszej gminy jest to, że 10 listopada każdego roku odbywa się w naszej gminie tak zwana wieczornica patriotyczna. Czcimy w ten sposób, można powiedzieć, Wigilię odzyskania niepodległości, bo wiadomo, że działania niepodległościowe to nie tylko 11 listopada, ale też wcześniejsze dni.
No i zbiegło się to też z podsumowaniem projektu w GBP Blisko, Lokalnie i Fajnie.
Wychowanie patriotyczne to ważny i bardzo potrzebny każdej społeczności element życia, stwierdziła Teresa Szczudło, przewodnicząca Rady Gminy w Obrazowie.
Bardzo warto organizować takie wieczornice, pokazywać młodemu pokoleniu, jak należy pamiętać o ludziach, o Polakach, którzy walczyli o naszą wolność, żebyśmy mogli żyć teraz spokojnie w wolnym, bezpiecznym kraju.
W patriotycznym spotkaniu pokoleń uczestniczyła też Ewa Krzemińska, nauczycielka i samorządowiec zarazem. Jej zdaniem wszystkie placówki oświatowe w gminie Obrazów należycie dbają o edukację patriotyczną młodego pokolenia.
W każdej szkole prowadzona jest edukacja patriotyczna. Dzieci rozmawiają z nauczycielami, uczestniczą w różnych uroczystościach, odwiedzają groby poległych i kultywują praktycznie przez cały rok pamięć o podległych.
Wioletta Świerkula i Anna Chuchnowska, nauczycielki ze szkoły podstawowej w Obrazowie, przygotowały wymagający mnóstwo pracy i czasu scenariusz okolicznościowej inscenizacji. Przygotowania do występu trwały od początku tego roku szkolnego.
No, od początku praktycznie roku szkolnego, żeby to tak dograć wszystko, żeby ładnie było.
Chuchnowska dodała, że uczniowie bardzo chętnie brali udział w próbach, a całe przedstawienie oparte było głównie na uczniach klasy, której jest wychowawczynią.
Bardzo chętnie. Jestem wychowawczynią klasy szóstej. Jest to klasa uzdolniona artystycznie.
Kaja Rogowska, uczennica klasy 8 PSP w Obrazowie, nie miała najmniejszych problemów ze zdefiniowaniem terminu patriotyzm. Dla niej śpiewanie piosenek mówiących o ojczyźnie to pokazywanie patriotyzmu.
Dla nas jako uczniów jest to miłość do ojczyzny. Możemy go pokazywać w czytaniu książek patriotycznych, w występowaniu tego typu właśnie wystąpień oraz śpiewać patriotyczne piosenki.
Wzorowe wypełnianie uczniowskich obowiązków i aktywny udział w uroczystościach nie tylko szkolnych, tak młodzieńcze, patriotyczne obowiązki wobec ojczyzny wypełnia Maja Mroczek z klasy szóstej miejscowej szkoły.
W śpiewaniu patriotycznych piosenek, recytowaniu wierszy, występowaniu w różnych apelach, konkursy.
Dorota Kiliańska, dyrektor Publicznej Szkoły Podstawowej w Obrazowie, podkreśliła, że dla jej uczniów udział w wydarzeniu jest ważny, a uczniowie i nauczyciele są aktywni społecznie.
Bardzo ważne i istotne dla tych ludzi i dla innych również młodych, ponieważ doskonale zdajemy sobie sprawę, że już 104. rocznicę obchodzimy niepodległości, dlatego w sposób artystyczny poprzez Poprzez program słowno-muzyczny chcemy wyrazić naszą miłość, wdzięczność i patriotyzm dla wolnej, niepodległej Polski. Od wielu, wielu lat nasza młodzież i nauczyciele są bardzo aktywni społecznie i bardzo chętnie biorą udział w różnych lokalnych imprezach środowiskowych.
Zwieńczeniem świętowania był koncert grupy Strauss Ensemble, w której wykonaniu publiczność usłyszała znane i lubiane utwory, w tym muzykę Straussów, walce, fokstroty oraz największe szlagiery filmowe i taneczne. Marta Kiliańska z Biblioteki w Obrazowie podkreśliła, że muzyczna uczta była możliwa dzięki ministerialnym środkom, jakie pozyskała biblioteka.
Projekt w GBP Blisko, Lokalnie i Fajnie jest wynikiem naszego udziału w Narodowym Programie Rozwoju Czytelnictwa. Jest to program Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, który został ogłoszony w 2021 roku i my jako Gminna Biblioteka Publiczna jesteśmy pierwszą i jedyną jak dotąd w powiecie sandomierskim, która ma przyjemność realizować właśnie ten grant na ponad 100 tysięcy złotych, czyli jest to porządna kwota, którą mogliśmy przeznaczyć na działania blisko społeczności lokalnej, działania aktywizujące również naszych mieszkańców, ale przybliżające też kulturę, kulturę wysoką i czytelnictwo. Jesteśmy pełni radości, że udało nam się naszych mieszkańców przyciągnąć do biblioteki jako do instytucji kultury.
W ramach projektu Biblioteka w Obrazowie zorganizowała mnóstwo fajnych wydarzeń.
Począwszy od wyjazdów studyjnych, które w tamtym roku były właściwie trzydniowe dla stowarzyszeń, ochotniczych straży pożarnych czy kół gospodyń wiejskich, gdzie nasi mieszkańcy poznawali aktywne metody działania w swojej społeczności lokalnej, ale również to takie wydarzenia jak dzisiaj. Bez takich pieniędzy z dotacji ministerstwa nie moglibyśmy sobie pozwolić na przygotowanie tak pięknego koncertu z udziałem profesjonalnych muzyków, czy jak w tamtym roku zaproszenia teatru profesjonalnego, który cieszył się omen omen ogromnym powodzeniem.
Dyrektor Gminnej Biblioteki Publicznej w Obrazowie Adam Wójcik stwierdził, że widać już pierwsze efekty wynikające z projektu. Sołectwa potrafiły sięgnąć po środki na organizację wydarzeń kulturalnych.
Jeśli chodzi o sołectwo Kwałki, odbył się piknik rodzinny, wyjazd, wycieczkę sobie zorganizowali. Wycieczka. Jeśli chodzi o sołectwo Głazów na przykład, też mieli piknik rodzinny, mieli zajęcia ze strażakami z pierwszej pomocy. Świątniki uczciły Swoją, jakby to powiedzieć, swoją historię, ponieważ jednostka OSP Świątniki w tym roku obchodzi jubileusz 90-lecia. Więc można powiedzieć, że ich inicjatywa poszła w stronę historii i przedstawili na fotografiach 90 lat historii, ostatnie 90 lat swojej historii.
Koncert przypadł do gustu widzom. Szczególnie podobały się utwory w wykonaniu solistów Marzeny Trzebińskiej i Jakuba Milewskiego. Z Obrazowa dla STV Info Jerzy Strzyż.